Czekaniem w trasie, odcinek czwarty, ale w pewnym sensie również pierwszy, ponieważ zaczynamy naszą muzyczną przygodę poniekąd od nowa. Jest z nami nowa wokalistka i to właśnie z jej powodu jesteśmy tutaj dziś w studiu Eden. Przyjechaliśmy właśnie nagrywać nowy wokal do naszych utworów instrumentalnych, także można powiedzieć, że jest ona dzisiaj naszą gwiazdą programu. A jak przed nagraniem czuje się nasza wokalistka? Przekonajmy się. No dobra, to jesteśmy. Dzisiaj twój debiut w naszym zespole. Można powiedzieć, że ten odcinek jest poniekąd odcinkiem specjalnym poświęconym tobie, także jesteś dzisiaj taką gwiazdą zespołu. Przed państwem Weronika, nasza nowa wokalistka. Powiedz mi, jak się czujesz?
Zestresowana.
No, zestresowana, no to wiadomo, bo to jest, tak jak powiedziałem, twój debiut, ale czy miałaś do czynienia kiedykolwiek z nagraniem studyjnym? Czy byłaś kiedyś w tych warunkach, że wiesz, wchodzisz do pomieszczenia, gdzie masz wszystko wygłuszone, jesteś tylko ty i mikrofon. I twój głos oczywiście. Co wtedy może się wydarzyć?
W tak profesjonalnym studiu, jakie jest tutaj, nigdy jeszcze nie byłam, także jest to trochę onieśmielające, ale z racji tego, że ćwiczyliśmy, niemało ćwiczyliśmy, to myślę, że wszystko pójdzie dobrze.
No właśnie, spędziłaś z nami już co najmniej kilka prób, tak? Te próby też były bardzo owocne. Zdążyliśmy już opracować nowy materiał, linie melodyczne, teksty do kilku utworów. Powiedz mi, jak się czujesz w ogóle w takiej muzyce? Jak ci się podoba to, do czego tutaj jakby dołączyłaś i to, co zastałaś?
Bardzo mi się podoba, bardzo mi to odpowiada, zwłaszcza pod względem wokalnym, że nie jest to strasznie mocna, głośna muzyka, gdzie trzeba naprawdę bardzo dużo od siebie dawać. Że jest to po tej troszeczkę spokojniejszej stronie. Bardzo mi się podobają i teksty, i linie melodyczne.
No to cieszymy się w takim razie. Weronika została wyłoniona spośród chętnych osób, które zgłosiły się na casting do naszego zespołu. Także bardzo się cieszymy, że jesteś tu z nami. Mamy nadzieję, że będzie ci się dobrze z nami współpracowało, koncertowało, nagrywało i w ogóle przebywało na próbach i w naszym towarzystwie. <laughs> No tak to jest, tak to zawsze, oni to znają. Maciek, no to przyjechaliśmy. W zasadzie dzisiaj troszkę bezrobotni, nic nie nagrywamy, no ale jest Weronika, która nagrywa dzisiaj wokale.
Tak jest.
To w zasadzie dla niej przyjechaliśmy tutaj głównie, żeby ją wspierać, żeby razem z nią tutaj być, jak będzie nagrywać. Natomiast w drodze tutaj do studia powiedziałeś, że aż szkoda, że nie ma co nagrać na perkusję.
Tak. No tutaj studio u Darka, Studio Eden jest naprawdę rewelacyjne, warunki są fenomenalne. Już mnie po prostu świerzbi, jak już tutaj sobie zrobiłem rundkę po pokojach nagraniowych, żeby już fajnie było rozłożyć bębny i coś tutaj jeszcze, jakieś ścieżki ponagrywać, ale będzie jeszcze na pewno taka okazja nie raz, bo no, zresztą nie tylko mi, tak jak gdzieś tam rozmawiam z wami, też jesteście bardzo zadowoleni tutaj z nagrań w studio, także na pewno jeszcze tu będziemy wracać i jeszcze sobie będę miał na pewno okazję coś powystukiwać.
Powiedz, jak twoje wrażenia odnośnie tutaj nowego wokalu w zespole, bo jest to pewna... Co byś w ogóle o niej powiedział po tych kilku próbach, bo mamy już ją... Jak wrażenia?
<laughs> Oni nagrają, będą wychodzić, a my to 21.
Tak, pewnie tak będzie.
Backstage.
Jeszcze raz, powiedz, co myślisz o naszej nowej wokalistce, o jej głosie, o sposobie śpiewania, bo to zawsze jest pewna nowa jakość w muzyce.
No zdecydowanie, no wokal jest takim elementem, jakie było pytanie jeszcze raz? Wokal jest na pewno bardzo istotnym elementem całego brzmienia zespołu. Weronika ma na pewno barwę bardzo przyjemną, bardzo fajnie mi osobiście się słucha Weroniki na tych próbach, na które już gdzieś tam razem graliśmy. Także jestem pełen optymizmu i pełen nadziei na dalszą fajną współpracę.
Zdaje się, że nie mieliśmy jeszcze okazji tak trochę bardziej szczegółowo porozmawiać sobie o twoim życiu prywatnym. Nie żebym cię tu miał wypytywać o jakieś szczegóły, ale powiedz, jak to w ogóle wyglądało z tobą? Jak to się stało, że jesteś wokalistką, że śpiewasz? To jest twoje marzenie od dzieciństwa, czy gdzieś w jakimś momencie w życiu po prostu poczułaś, że śpiewanie to jest to, co chciałabyś robić i docelowo występować na scenach jako wokalistka, na przykład zespołu CZEKANIEM?
Muzyka była ze mną w zasadzie od zawsze. To, że zajęłam się śpiewaniem, to wynikało po prostu z tej pasji do muzyki. A mówiąc od dziecka, moi rodzice są zawodowymi muzykami, grają na skrzypcach oboje. Ja na początku też poszłam w ich ślady, też grałam kiedyś na skrzypcach, jednak nie zapałałam do tego aż tak wielką miłością, więc postawiłam później na wokal.
Na wokal, czyli jednak ten śpiew zdominował u ciebie tę pasję muzyczną. Rzeczywiście, jeżeli od najmłodszych lat miałaś do czynienia z muzyką, jeżeli rodzice tutaj, mówisz, na skrzypcach grali, no to jednak słuch był kształcony tak samo od najmłodszych lat i ta muzyka gdzieś w twoim życiu zawsze była. To już samo przez siebie wskazuje na to, że jesteś jednak osobą, która nie jest z przypadku tu, gdzie jest. No, w studiu oczywiście, ale mam na myśli też bardziej na większej płaszczyźnie w świecie muzyki. Czy jeszcze chciałabyś coś powiedzieć przed występem? To jest głupie pytanie. Co to za pytanie jest?
Po prostu trzymajcie za mnie kciuki.
Trzymaliśmy. A co z długo wyczekiwaną płytą? Mamy nadzieję, że już niedługo ona się pokaże w mediach społecznościowych, w serwisach streamingowych, a także w formie jakiej?
W formie wszelakiej. Totalnie się nie skupiłem, o czym mówiłeś, zamyśliłem się na tego ananasa.
Chciałem powiedzieć... Ja będę musiał pokazać tego ananasa, bo on tu po prostu robi robotę.
No, słuchajcie, to jest zarobisty ananas.
Wielki ananas, którego...
Wielki ananas, który normalnie nie mogę przestać na niego patrzeć i strasznie się nie mogę skupić, no, jak tutaj rozmawiam z Sebastianem. Cały czas patrzę na tego Sebastiana, na tego ananasa.
No tak jest. Ananas jest już nazwany. Nosi moje imię, także...
Ananas Sebastian jest mistrzostwo świata. Zaraz zobaczycie, Sebastian wam obróci potem kamerę, to...
Tak, dobra, zaraz pokażemy ananasa.
Mamy teraz nagranie wokalu Weroniki, naszej nowej wokalistki. Mieliśmy już próbkę, małą próbkę, bo zaledwie dwa utwory, a może w sumie dużą. Ale co byś powiedział o tym wykonaniu, które słyszałeś dotychczas? Jak ci się podoba?
No tak. <laughs> Cały czas jestem pod wrażeniem. Jestem mile zaskoczony. To jest coś niesamowitego.
A bas w ogóle ze sobą wziąłeś?
No właśnie, że nie i trochę za nim tęsknię. No ale cóż.
No to słusznie, że za nim tęsknisz, tylko wiesz, basu nie wziąłeś, ale kawkę to oczywiście, że wziąłeś.
I tak, kawka koniecznie była, czarna, duża i obowiązkowo.
A oto jestem ja, a za mną mój ananasowy imiennik, który został tak ochrzczony przez naszego perkusistę Macieja. Dlaczego?
Cały czas jestem pod wrażeniem.
Lecz ja pamiętam, kim jesteś ty i kim jestem ja. Lecz ja pamiętam, co tak naprawdę łączy nas.
Powiem tak. Jest rewelacyjna, śpiewa niesamowicie, nie jest powtarzalna i niesamowicie się słucha.
A płyta kiedy zostanie wydana, jak myślisz?
No myślę, że w przeciągu już tak 3-4 miesięcy powinny być widoki na nową płytę.
No dobra, jesteśmy już wszyscy po. Tutaj jest nasza dzisiaj gwiazda wieczoru, tak? Już wieczór jest? Czekaj, trzeba to pokazać.
No jest 20, także...
Już się ściemnia. Jak nastroje dzisiaj w ogóle? Może od ciebie właśnie zaczniemy, powiedz. Jak nastroje dzisiaj?
Pozytywnie.
To pozytywnie mówisz.
Tak, zdecydowanie. Wymagające zajęcie, wymagające dzisiejsze popołudnie, ale myślę, że efekt będzie tego warty.
To słyszeliśmy, że jest moc, także można powiedzieć, masz tę moc, masz tę moc, tak?
<laughs> Skoro tak twierdzicie.
Masz tę moc. Samozwańczy autofan naszego zespołu.
Wspaniałe przeżycie.
Wspaniałe przeżycie, mówisz?
Oczywiście, gdybym miał to powtórzyć jeszcze raz, to w tej chwili i tu, i teraz.
No i teraz. A tam jest oto stanowisko pracy dzisiejsze Weroniki. Gdzieś tu jeszcze się przewija nasz perkusista.
I powiem więcej, czekałem na ten czar.
No, na czekaniem. Tylko go chwycimy, bo on też tu jest. O, coś tam zamachał. Ale dobra, brakuje tylko Szymona, gitarzysty. A też tu jestem. Zresztą w ogóle pokaż się, weź jakoś taki.
<laughs>
<laughs> Żebyś też tu był, nie? Jesteśmy wszyscy.
Jestem tutaj też.
No, tak. Tam jest nasz autofan, tu jest nasz zakapior.
A tu jest nasza gwiazda wieczoru. Także kurczę, każdy z nas dzisiaj ma jakiś swój przydomek. Jeszcze raz powtarzając, gwiazda wieczoru jest zameldowana. Altofan zespołu CZEKANIEM zameldowany.
Jest. I autosan.
Nasz rodzimy zakapior jest. Śmieszek, heheszek, który siebie nie może namierzyć. Dzisiaj tak było. Bardzo fajne nagrania, bardzo fajny dzień w ogóle. Oby takich więcej, ale jeszcze tu zawitamy, mamy resztę płyty do nagrania. Także wszystko przed nami, bądźcie też z nami, czekajcie na kolejne rzeczy, bo warto czekać na zespół CZEKANIEM.
Cały czas jestem pod wrażeniem.
No to się najwyżej potem wstawi w tych końcowych scenkach takich, nie? Cięcie.